Tutaj Rseba kropka P L i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować mój kolejny gameplay. No to, to będzie taki gameplay, w którym wypowiem się na jedną rzecz, na jeden taki temat. I dzisiaj wypowiem się na temat, nie wiem, ale to będzie gameplay z gry Chicken Invaders The Next Wave. No było Space Invaders, to zaraz będzie Chicken Invaders. Tylko to jest druga część, ale wiem, że to wszystkie jest coś, to może być tylko więcej poziomów i T P. No i tak. To będzie taki krótki filmik, już tego będzie miał z siedem minut o, około. I dzisiaj e, wypowiem się na temat e, pewnej rzeczy, którą może Kam-, no, jeden człowiek, który się nazywa Kamil Szajk, co nie, takie podał no, normalny tytuł, który to poruszył. To, to nie będzie taka rzecz, że e, no po prostu, że nie, że będę na temat Kamila będę rozmawiał, tylko po prostu dajmy przykład, że po prostu Kamil, co nie, on zbiera na swój nowy komputer. No i poprosił wszystkich, a niektórzy mówią, co ja tam będę dla ciebie płacił, ale on bardzo dużo zrobił dla YouTube'a polskiego, prawda, co nie? Przecież on się poświęca, co nie? Nawet na, nagrywał filmiki ze swoich wak-, wakacji. Ja nie wiem, czy jakbym był vlogerem, to nie wiem, czy bym robił e, filmiki z swoich wakacji, no bo to jest też trochę czas, co nie? Bo nagrać film ze swoich wakacji, no i a wakacje, prawda, to jest właśnie taki odpoczynek, więc tutaj Kamil e, mnie zaskakuje, zawsze mnie zaskakuje, ja, za, ja zawsze za nim będę, no chyba że już naprawdę by mu odwaliło, ale jemu jak na razie nie odwala, jak do niektórych youtuberów. I dzisiaj powiem coś o Minecrafcie. Ja jestem takim antyfanem Minecrafta, a, a dlaczego? Bo da, bardzo dużo ludzi w to gra, to nie o to chodzi, taki LOL, czy nie? Czy, no LOL, chodzi mi o League of Legends, grę. A tutaj nie, nie, nie chodzi mi o grywalność, tylko chodzi mi o fobię, że niektórzy ludzie umią grać w tą grę latami. No latami, co nie? No latami. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że dużo ludzi w to naprawdę tak dużo w to gra, że no to jest też takie maniactwo i też mnie wkurza na, na YouTubie, co nie, ktoś tam nagrywa filmy, przypuśćmy ja, co nie, no i wpadł taki, na taki pomysł, co nie, mówię, ej, a może zasubskrybujesz mój kanał i może zaczniesz oglądać filmy, co nie, no tak, w, tylko, co nie, takie czasem wiadomo, się mało widzów, co nie. I może jak ci się spodobają moje materiały, to może zasubskrybujesz mój, mój kanał. Co nie, no dobra, spoko.
Co nie? No i ten koleś sobie pomyślał, o co mi tam sobie będę nagrywał ma-, ma-, Minecrafta. On sobie spyta, a co ty z tego masz? A, można, mogę sobie powiedzieć, co nie? A, a czasem możesz coś tam, jak będziesz miał trochę oglądalności, to będziesz mógł y, sobie oglądać i, nie, będziesz, y, jak będziesz do, dosyć popularny, to będziesz mógł dostawać też tym kasę, nie? A dobra, a co jest popularne, co nie? I mówię, a do takich debili, co nie, to, no, że dla jakichś tam debili, co nie, to dobro, to jest Minecraft. To on y, nagrywa sobie ze Skype'a jakąś tam rozmowę ekstra piętnaście minut, ej, ale tutaj są lagi jakieś, boże, podobno w pięć jeden wersji mają to ulepszyć, no nie mów! I tak filmik ma piętnaście minut i kolo zarabia nie więcej niż dwie stówy. Więc e, ja to robię dla przyjemności i tak jak to wcześniej Kamil powiedział, że pa partnerstwo to jest jedno, je, je, jedyna wielka zła rzecz. No to jest kurwa pojebane. Partnerstwo. Za to się oczywiście bierze kasę, ale jak ja będę miał dużo widzów, myślę, że, że będę miał, bo to się zakręci. Te, te filmy i gdy będę wydawał pieniądze, to będę wydawał na różne cele, na przykład żeby mi filmy szybciej dla mnie się konwertowały filmy i, re, i renderowały, że komputer się nowy kupił, zbiera się na jakąś kartę graficzną, co nie, czy na coś tam, albo po prostu będzie się zbierać na jakąś nową konsolę, żeby z niej na nagrywać. Ale nie chodzi o to, nie, nie chodzi o to, że tam się zbiera dla, dla siebie, co nie, ty, tych, te, te pieniądze, po prostu się to zbiera po to, aby, żeby po prostu mieć lepsze materiały, kupować jakieś tam ka kamery do vlogów. Ja jestem takim youtuberem, nie, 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 nie jestem takim, że dla kasy, co nie. Ja po prostu kręcę, bo lubię to robić, dla mnie to dużo czasu pochłania, ale to jest jakby takie moje hobby, no od niedawna, ale sobie pomyślałem, a co mi tam, sobie te, też będę kręcić takie filmiki, jak już od pół roku oglądam sobie tych youtuberów ciągle, to mogę sobie coś tam obejrzeć. Tak, mam nadzieję, że wam się... A zresztą jeszcze nie będę z wami się żegnał, jeszcze powiem o paru takich dosyć istotnych rzeczach. Ehm, a, ty, a Minecraft w ogóle jak na YouTubie to jest, co nie, że, ma, że zarabia dużo ludzi. E, Minecraft jest bardzo popularny, ale tyle jest e, tyle jest tych Minecraftów e, w, w, ogólnie w Polsce.
Ogólnie Polskę, y, polski YouTube jest zawalony tym, tym Minecraftem. Nie, no jest trochę tych vlogerów, showmanów i takich różnych tych, ale tego jest wciąż za mało. No tego nie, nie, nie jest aż tak mało, no trochę jest, co nie, ale no niestety, no na tym ra rankingu co ci są, to połowa tych, co są w dziesiątym miejscu, nie no, tak do pięćdziesiątego miejsca to połowa, to wie, to siedemdziesiąt, sześćdziesiąt, koniec, the end of the game, koniec gry. Ale powiem, dopowiem się do końca, zanim się powiem, zanim się załaduje. I to jest właśnie, mm, właśnie Minecraft, po siedemdziesiąt procent tego wszystkiego, subskrypcji jest na Minecrafta, nie ma na różnych tych rzeczy. Jest bardzo ma-, mało kanałów takich o wrestlingu, takich, że są jakieś raporty, no nie, no nie jest to może tam ze dwadzieścia do trzydzieści, a, po, a Polaków no nie jest aż tak dużo, co nie jak w Chinach czy w, w Stanach Zjednoczonych, ale no trochę jest tych subskrypcji, tej oglądalności. A mój rekord, milion dwieście sześćdziesiąt tysięcy sześćset, fala czterdziesta druga, że po prostu poziom, coś takiego, dobra. To nie był aż taki długi gameplay, ale myślę, że wam gra się po podobała. Trwało około tak osiem minut, bo chcę jeszcze dzisiaj wrzucić z jeden albo ze dwa filmy, żeby to mi szybciej się skonwertowało, co nie? I nagrywam teraz Fraps i dźwięk, bo widać, że to dla mnie szybciej jest. Więc to był, myślę, że dla was się podobał gameplay gry Chicken Invaders The Next Wave. Oczywiście jest chyba z osiem czy z dziesięć tych części, bo to jest przecież freeware, możecie sobie darmowo ściągnąć chyba z strony Chicken Invaders czy coś takiego. No dobra, więc myślę, że wam gameplay się podobał, e, więc subskrybujcie, komentujcie. Więc co, cześć!